Dzień dobry Państwu, nazywam się Jarosław PashaBiceps Jarząbkowski i w sumie od zawsze gram w gierki komputerowe. Moją pracą, marzeń w dzieciństwie było, żeby zostać strażakiem, a później piłkarzem. Nigdy nie wyobrażałem sobie, że zostanę zawodowym graczem e-sportowym. Nigdy w najczarniejszych snach nie przypuszczałem, że będę z tego się utrzymywał i to będzie mój sposób na życie. Gdyby nie kariera e-sportowca, myślę, że zostałbym podróżnikiem, youtuberem. Myślę, że bardziej stresowałem się przed walką niż meczem w CS-a. W CS-ie jest pięcioosobowa drużyna plus trener, w klatce jesteś sam. Myślę, że jestem bardzo dobrym szefem. Jak ktoś ze mną bardzo dobrze żyje i bardzo dobrze lubi zjeść i napić się pysznej kawy, to myślę, że jestem łaskawy dla każdego. A jeśli chcesz wygrać rekrutację, musisz posiadać ponadprzeciętne skillsy sportowe, musisz działać dobrze i spokojnie w sytuacjach nerwowych, musisz lubić ice bathy, wspinać się, chodzić po górach, nagrywać się z kamerą w ręku. Przede wszystkim przynajmniej 100 km na rowerze musisz przejeżdżać. Ziom, nie czekaj, aplikuj papiery, to jest ten czas. Jeśli chcesz przeżyć przygodę życia ze mną, być moim montażystą, filmowcem, kaskaderem, to lepszej okazji nie będzie. Zapraszam serdecznie. Weź udział w rekrutacji.